Wyobraź sobie, że odzyskujesz wszystko, co dałeś komuś przez 15 lat. A potem kilka dni później do twoich drzwi puka dostawca z pudełkiem. Po otwarciu szok jest nieunikniony. Witamy w rzeczywistości. Bo życie to nie tylko uściski i świętowanie, czasami to walka o przetrwanie. I o tym właśnie musimy porozmawiać. Jean nigdy nie planował wyjść za mąż. Młoda, ambitna i pełna marzeń, marzyła o udanej karierze, o wyrwaniu się z biedy i życiu tylko dla siebie. Ich rodzice śmiali się, słysząc te płomienne przemówienia. Wszyscy tak mówią, dopóki nie znajdą miłości, żartowali. Nikt nie ucieknie. Ona tylko przewróciła oczami. Ze mną będzie inaczej. Mam nienaganne oceny, przed sobą świetlaną przyszłość. Nie mam zamiaru się uczyć, żeby dyplom przestarzały leżał w szufladzie. Będę pracować, budować fortunę i nadal ci pomagać. Ojciec uśmiechnął się sceptycznie, a matka tylko pokręciła głową, jakby już znała wynik. I w pewnym sensie mieli rację. Ale tak samo jest z Jeanem. Ukończył szkołę z wyróżnieniem, znalazł obiecującą pracę i chociaż jego awans nie był tak szybki, jak chciał, wiedział, że to kwestia czasu, zanim dostanie się tam, gdzie chciał. Odpowiedzialna, skupiona, kochana przez zespół, szanowana przez przełożonych i posiadająca naturalny dar kontaktu z klientami, miała wszystko, aby objąć rolę lidera. A jeśli chodzi o mężczyzn? Cóż, istniały w jego życiu, ale zawsze z dystansu. Żadnego poważnego planu, żadnych złudzeń, dopóki nie poznał Juriego. Nie przypominał nikogo, kogo kiedykolwiek spotkała. Na pierwszy rzut oka zwykły człowiek, ale z zasadniczą różnicą. Nie było żadnych gierek, żadnych pustych obietnic. Juri patrzył w przyszłość, kalkulował ryzyko, był poważny i niezawodny. Dzięki niemu nie było obawy, że zostaniesz sam lub sam zapłacisz rachunek w restauracji. Był człowiekiem dotrzymującym słowa, solidnym jak skała. I zgodnie z przewidywaniami rodziców Jean się zakochała. Nie zdając sobie z tego sprawy, Juri zadomowił się nie tylko w swoim mieszkaniu, ale w swoim sercu. Zaczęto wspólnie snuć plany, jak gdyby nie było wątpliwości, że za 10 lat nadal będą razem. Był tylko jeden szczegół, o ślubie nigdy nie wspomniano. I to zaczęło ją niepokoić. Jak każda zakochana kobieta marzyła o białej sukni, pierścionku na palcu, wiecznej obietnicy. Wtedy interweniowali rodzice. Znali już Jurija i kiedy ich córka dała upust temu zaniedbaniu, postanowili działać. Podczas rodzinnego obiadu, gdy Jean pomagał w kuchni, wciągnęli Juriego na szczerą rozmowę. Widzimy, że nasza córka jest szczęśliwa i to nas uszczęśliwia. Ale czas mija, starzejemy się.
Chcemy, aby nasza córka wyszła za mąż, bawiła się z wnukami, póki mamy jeszcze siły. O nic nie prosimy, tylko o to, żebyście nas wysłuchali. Jeśli nie macie planów wyjścia za mąż, dajcie jej przestrzeń, żeby znalazła kogoś, kto to zrobi. Juri nie odpowiedział od razu, ale te słowa odbiły się echem w jego umyśle. Kilka dni później złożył zamówienie. Nie było wahania. Jean zgodziła się natychmiast i zajęła się przygotowaniami. Nienaganna suknia ślubna, elegancka restauracja, wielopoziomowy tort, samochód ozdobiony kokardkami i lalki na masce. Wszystko w najdrobniejszych szczegółach, jak w bajkach. W tym wielkim dniu pan młody, poważny, ale z błyskiem w oku, ani przez moment nie spuszczał wzroku z ukochanej kobiety. Dary były hojne, a przyszłość wydawała się bezchmurna. Ale pierwsze walki rozpoczęły się w pierwszym roku małżeństwa. Juri chciał dzieci, Jean wolała poczekać, skonsolidować swoją karierę i wzmocnić związek, zanim zanurzy się w macierzyństwo. Nie podobało mu się to. Zaczął na nią wywierać presję, jakby posiadanie dziedzica było obowiązkiem, a nie wyborem. I poddała się nie z własnego pragnienia, ale z powodu presji rodziny. Rodzice i teściowie połączyli siły, przypominając jej o zegarze biologicznym i czasie, który się nie zatrzymuje. Urodziło się pierwsze dziecko, piękna dziewczynka, która skradła serce Gina. Juri, choć zawiedziony, że nie jest chłopcem, ukrył to. Następny będzie, powiedział, jakby to była kwestia czasu. I tak było. 2 lata później, wraz z pierworodnym w szkole, urodził się długo oczekiwany następca tronu. Ale coś się zmieniło. Juri, który tak bardzo nalegał na swoje dzieci, teraz ich unikał. Uwaga dla Gina osłabła, podczas gdy krytyka wzrosła. Nie pracujesz, zostajesz w domu, a mimo to wyglądasz, jakbyś całą noc spędził na ładowaniu wagonów, narzekał, ignorując nieprzespane noce, ząbkowanie i zmęczenie, które nie zawsze mijało. Usprawiedliwiała się, ale on nawet nie słuchał. Potem pojawiły się oskarżenia o pieniądze. Marnujesz tyle, ile zarabiam, powiedział, jakby każdy dolar był ofiarą. Prosisz o zbyt wiele, nie wiesz, jak oszczędzać. Jean przełknął złość, uciszył ból, wierząc, że wszystko się poprawi, gdy wróci na rynek pracy. I rzeczywiście coś się zmieniło, ale nie w sposób, jakiego oczekiwała. Kiedy jej najmłodszy syn poszedł do szkoły, a ona dostała pracę, Juri oznajmił, przez lata cię wspierałem. Teraz moja kolej na odpoczynek. Złościła się, groziła nawet separacją, ale on tylko się śmiał. Dokąd idziesz? Kochasz mnie, mamy rodzinę, dwójkę dzieci. Co powiedzą rodzice? To zadziałało. Przez jakiś czas ona pokrywała wydatki domowe, on zaś pozostawał w domu, nic nie robiąc. Nie zajmowała się dziećmi, nie gotowała, nie sprzątała, nawet nie spakowała swoich rzeczy.
Jean, wyczerpany, znów zaczął mówić o rozwodzie. Tym razem Yuri zachował się przebiegle. Nagle zaczęli dzwonić krewni z całego świata, rodzice, teściowie, dalekie ciotki, wszyscy proszą ją, aby dała jej jeszcze jedną szansę. Znajdę pracę, obiecuję. Tego właśnie chcesz, prawda? Yuri mruknął, zdając sobie sprawę, że tym razem rzeczywiście była gotowa odejść. Dostał pracę na pół etatu, a w domu udało się ustalić kruchą równowagę. Ale to nie trwało długo. Zarabiał okruszki, wydawał wszystko na siebie, a nawet prosił o więcej. Dzieci rosły, ich potrzeby rosły, a Jean znalazła się w ślepym zaułku. To, co mogła zainwestować w swoje dzieci, zostało wyssane przez żądania Juriego. Aż pewnego dnia podjęła radykalną decyzję. Tym razem nikogo nie ostrzegł. Nie udzielił żadnych wyjaśnień. Po prostu udał się do Urzędu Stanu Cywilnego i złożył wniosek o rozwód. Yuri wiedział z cytatu, który trafił w jego ręce. W pierwszej chwili pomyślał, że to pomyłka. Kiedy jednak zrozumiał, co się dzieje, stracił kontrolę. Tłukł naczynia, wykrzykiwał groźby, przysiągł, że zabierze ją dzieciom, obiecał, że nic nie zabierze. Ale Jean już zdecydował. Po latach upokorzenia, zniweczonych marzeń, życia, które powinno być dla dwojga, ale stało się jej własnym ciężarem, w końcu powiedziała: dość. I tym razem nie będzie już odwrotu. Yuri nie wziąłby ani grosza. A ona, nieruchoma na krześle, czekała ze spokojem, który go rozbrajał. Kiedy krzyki ucichły, a powietrze stało się ciężkie od pustych gróźb, Jean spojrzał w górę i powiedział ze stanowczością, która nie pozostawiała miejsca na kłótnie: rób, co chcesz. Moja decyzja została podjęta. Nie chcę już takiego życia. A dzieci wychowam sama. Rozwód jest nieunikniony. Twoje sprawy są już rozdzielone, możesz zabrać wszystko i wyjechać. Coś w Jurim się opróżniło. Ręce, które poprzednio rozdzierały powietrze gwałtownymi gestami, opadły bezwładnie po bokach. Nienawiść w jego oczach zmieniła się w gorzki, krzywy uśmiech, jakby połykał truciznę, którą uważał za słodką. Chcesz rozwodu? Będziesz go miał. Ale oddaj mi wszystko, co ci dałem przez te 15 lat. Każdy prezent, wszystko, co kupiłem dla ciebie i dzieci. Wszystko do mnie wraca. Obliczał w myślach. Biżuteria, elektronika, meble Fortunę, która sprzedana za połowę wartości zapewni mu komfort na długi czas. Wyszedł zadowolony, wynajął mieszkanie niedaleko pracy i pewnie czekał na paczkę, którą wyśle mu była żona. Jean nie tracił czasu. Tej nocy przeszedł dom od pokoju do pokoju, zbierając do pudełka wszystko, co Yuri zapisał. Kiedy 2 dni później dowiedziała się, że go nie ma, zostawiła paczkę pod nowym adresem z suchą notatką: tutaj. Nie oczekuj niczego innego. Yuri otworzył pudełko, trzęsąc się z niecierpliwości rękami. A potem zamarło. Nie, Jean go nie oszukał.
Były tam wszystkie przedmioty, których żądał. Problem polegał na tym, że Yuri zapomniał o jednym istotnym szczególe. Jego hojne dary przestały istnieć wiele lat temu. Złoty zegarek, który przysięgał, że jest wart fortunę, był tanim egzemplarzem, kupionym na wyprzedaży i nie działał od dawna. Notebook, niegdyś nowoczesny, był teraz przestarzałym śmieciem, dawno temu zastąpionym nowymi modelami, za które zapłaciła. Biżuteria. Cienki pierścionek niskiej jakości, który kupił hurtowo, żeby oszczędzić pieniądze i który każdy złotnik wymieniłby na okruchy. Zabawki dziecięce, pożółkłe i połamane, nie nadawały się nawet do darowizny. Nawet drogi srebrny czajniczek, będący pamiątką rodzinną, którą przysięgał, że jest cenny, był wgnieciony i utleniony i dzieci używały go wiele lat temu jako wiadra w grze. Pozostał tylko pierścionek zaręczynowy, rzucony na dno pudełka niczym ironiczne trofeum. Yuri trzymał go w palcach, czując ciężar własnej małostkowości. Nawet na tym zaoszczędził, wybierając najtańszy stop, najkruchszy kamień. Nawet to nie było nic warte. Gniew, który eksplodował, nie dotyczył separacji. Było to spowodowane otrzymaniem rachunku, musiał pracować. Będzie musiał sobie poradzić bez jej pieniędzy i korzyści, które uważał za oczywiste. I co gorsza, nie można winić nikogo innego, jak tylko siebie. Tymczasem Jean odetchnął z ulgą. Wolna od pasożyta, który wysysał jej energię, spokój i przyszłość, odbudowała swoje życie, nie oglądając się za siebie. Dzieci dorastały bezpieczne, praca kwitła, a to, co kiedyś było stłumioną egzystencją, stało się historią odkrywania na nowo. Yuri z kolei zbyt późno odkrył, że prawdziwym luksusem nie są rzeczy, które gromadzisz, to godność, którą tracisz, gdy traktujesz miłość jako transakcję. A ty? Co naprawdę warto zachować lub odpuścić w swoich związkach?